Cześć, witam w kolejnym filmie. Znowu jestem tutaj na polu, gdzie jest zasiana kukurydza. Jest tutaj odmiana Milosz. Także tutaj już ją doglądamy. Znalazłem ją. Nie nagrywałem przed chwilą, bo szukałem. Także zobaczcie sobie tutaj w piaseczku, w kamyczkach. Bo tu jest taka górka strasznie piachowata. Jeszcze kamienista. Co tu grubszego, to postarałem się pozbierać przed siewem. Także tu mamy jakiś kiełek centymetr. No, przyjmijmy, że ma centymetr. Zobaczcie, nawet w piachu tutaj uchowała się jako taka wilgoć. Ta górna warstwa już jest bardziej przesuszona. Ale tutaj było uprawiane osiemnastego marca. Jeden raz. I to już poszedł siew. Żeby tego nie ruszać, żeby tego nie suszyć. To nie wiem, czy z telefonu widać, ale to jest dosyć taka spora górka. Tu jest dosyć duże przełamanie tego terenu. Także tak tutaj to wygląda. Czyli tutaj też kiełkuje. O, na szczęście od razu grzebnąłem. Trafiłem w ziarno. Tu normalnie ziemia jest cieplutka. Także tutaj jest już to widoczne. Te kiełkowanie większe. Tu jest ziemia lekka, tu się szybciej nagrzewa, to nawet jak głębiej wsadzimy palce, to jest ciepło. Ale zobaczcie, jaki to jest właśnie taki szuter, te kamienie. Ach, tu sąsiedzi mają rzepaki. Ja z tego pomysłu zrezygnowałem, bo tu wszyscy siali co dwa lata. Ja z obawy na kiłę, mówię, czas na zmiany i dlatego tutaj poszła kukurydza. Poszła tutaj kukurydza. Obsada była tutaj była zakładana na poziomie do osiemdziesięciu dwóch tysięcy sztuk. Wiadomo, gdzieś tam się wahało, siedemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt dwa. Także tak to wygląda kawałek. To jest powierzchnia dwa hektary, dziesięć arów. P H tu jest super, po próbach, po próbach glebowych, które tu robiłem w cukrowni. Tam gdzieś sobie latam, szukam. O, następna też już ma kiełka. Także nie ma co tutaj szukać. Ale zobaczcie tutaj sobie. No, mówię, że to jest takie pięć centymetrów, to jest tak do palca, około pięciu. I całe szczęście. Tam na dole ostatnie gramy wilgoci się zachowały. Ta kukurydza puściła kiełek. Także miejmy nadzieję, że za jakiś czas wyjdzie.
Tu już jest troszkę równiej. Tu jest taka górka, w jedną stronę przełamanie, potem w drugą. Tak się prezentuje kawałek. Tu mam od trzeciej do piątej. To już jest naprawdę dobra piąta. Także tutaj praktycznie miesiąc to wszystko stało, nieruszane. Możecie zobaczyć, o, pogrzebie paluszkami. Zobaczcie, jaka tu jest też właśnie ten wał w agrotomie nie ustawiałem, żeby zbijał tej ziemi. Chciałem tą strukturę luźną zostawić. Udało się. I dzięki temu udało się w to wsiać. Nie było żadnych deszczy, nic tej ziemi nie przybiło, także tu się okazała ta uprawa w marcu pod kukurydzę sukcesem. Także dziękuję, do usłyszenia, cześć.